Pierwsza niedziela Adwentu, 1 grudnia 2019 roku. Serdecznie pozdrawiam z zachodniego Kazachstanu, z miasta Kulsary, z placówki misyjnej. No i zapraszam na krąg biblijny. Księgi Izajasza, rozdział 2, wiersze od 1 do 5. Widzenie Izajasza, syna Amosa, dotyczące Judy i Jerozolimy. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni pańskiej stanie mocno na wierzchu góry i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną, mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę pańską do świątyni Boga Jakubowego. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo wyjdzie z Syjonu i słowo pańskie z Jeruzalem. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami, wyda wyroki na liczne narody. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Chodźcie domu Jakuba, postępujmy w światłości Pana. Autorzy biblijni, prorocy bardzo lubią obrazy. I tutaj mamy taki obraz. Tłum ludzi, tłum pielgrzymów zmierzający do świątyni jerozolimskiej. Takie doświadczenie miał prorok, bo mógł obserwować co roku, 3 razy w roku na święta pielgrzymów przybywających, pnących się pod górę, do góry Syjon, do świątyni jerozolimskiej, aby tam świętować. Tutaj najprawdopodobniej chodzi o święto namiotów. W Księdze Powtórzonego Prawa czytamy rozdział 16, wiersze od 14 następujące. Od 14. W to święto będziesz się radował ty, twój syn, twoja córka, twój sługa twój i niewolnica, a także lewita, obcy, sierota, wdowa, którzy żyją w twoich murach. Przez 7 dni będziesz świętować ku czci Pana, Boga swego, w miejscu, które sobie obierze Pan, za to, że ci błogosławi Pan Bóg twój we wszystkich twoich zbiorach, w każdej pracy twych rąk, abyś był pełen radości. Nie tylko Izraelita, ale Sługa twój, niewolnica, lewita, także obcy i sierota i wdowa, którzy żyją w twoich murach. Jest to święto oczywiście przede wszystkim jako znak przymierza z Bogiem, ale również święto otwarte na innych. I właśnie to otwarcie na innych prorok tutaj wyraźnie akcentuje, mówiąc, że liczne narody przyjdą, mówiąc: wstąpmy na górę Dawida, niech nas pouczy dróg swoich, byśmy kroczyli jego ścieżkami. Chodzi o to, że tutaj świątynia jerozolimska nie jest przedstawiona jako miejsce do składania ofiar, tylko jako miejsce, które będzie miejscem spotkania wszystkich narodów, żeby przyjąć przymierze z Bogiem, bo prawo wyjdzie ze Syjonu i słowo pańskie z Jeruzalem. I co się stanie dalej? Drugi obraz. Bo on będzie rozjemcą między ludami. To znaczy ludy skłócone przyjdą jak do rozjemcy, jak do sędziego i on po prostu będzie rozjemcą, będzie ustawiał tutaj porządek, sprawiedliwość ustanawiał, tylko prawdziwą sprawiedliwość, taką sprawiedliwość, gdzie nikt nie będzie pokrzywdzony, a wszyscy będą jej beneficjentami. Wiemy, że czasami, że wojny biorą się właśnie z niesprawiedliwości. Tam, gdzie jest sprawiedliwość, tam, gdzie po prostu sprawiedliwości brakuje, tam trzeba tuszować nienawiść w jakiś sposób, poprzez równowagę militarną. Tylko taka równowaga militarna jest bardzo niestabilna. W przypadku rozjemstwa Bożego, on będzie rozjemcą między ludami, wyda wyroki dla licznych narodów, to będzie tak, że Bóg całkowicie sprawiedliwie wszystko rozsądzi. Tak sprawiedliwie, że po prostu swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Piękny obraz. Wszystkie armie swoje narzędzia do zabijania po prostu przerobią na narzędzia do bardziej sensownych działań. Dlaczego? Bo Bóg się sprawą zajmie. I ostatnia fraza. Pójdźcie do domu Jakuba, postępujmy jak? Pójdźcie do domu Jakuba, postępujmy w światłości pańskiej. Oczywiście jest to wezwanie dla domu Jakuba. Ale dom Jakuba jest tutaj, czyli dla Izraela, ale on jest pierwszy z naród wybrany, ale pierwszy z powołanych do przymierza z Bogiem. Wszystkie inne narody mają się również w przymierzu z Bogiem znaleźć. To jest dobra nowina dla nas.
Psalm 122. Pieśń stopni Dawidowa. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu pańskiego. Już stoją nasze nogi w twoich bramach, o Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto gęsto i ściśle zabudowane. Tam wstępują pokolenia, pokolenia pańskie według prawa Izraela, aby wielbić imię pańskie. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech zażywają pokoju, którzy cię miłują. Niech pokój będzie w twych murach, a bezpieczeństwo w twych pałacach. Przez wzgląd na moich braci i przyjaciół będę mówił pokój w tobie. Przez wzgląd na dom Pana Boga naszego będę się modlił o dobro dla ciebie. Pokój dla Jerozolimy. Jerozolima, Jeruszalaim składa się z takich dwóch członów. Ir, czyli miasto, Shalom, czyli pokój, a więc miasto pokoju. I prośba o pokój, żeby Bóg obdarzył pokojem i w tym pokoju również dobro, wszystko to, co odnosi się do wysokiego komfortu życia, znajduje się właśnie w tym słowie shalom. Zresztą Żydzi jak się witają, mówią shalom. Kazachowie, tu gdzie ja jestem, bardzo często na przywitanie mówią assalamu alejkum. Podobne znaczenie. Pokój niech będzie z tobą, a więc wszystko to, co dobre. Ale chociaż jest to miasto pokoju z nazwy, no to historia jaka była? Około 1000 roku była to stolica Jebusytów o nazwie Jebus. Tę stolicę zagarnął król Dawid. Postanowił zbudować sobie stolicę swoją w tym mieście, więc było to miasto Dawida. Zresztą w drugiej księdze Samuela mamy takie odniesienie. Zajrzyjmy może. Druga księga Samuela, rozdział 6, wiersz 12. Wtedy... Oj, dlaczego przeskoczyło? Zaraz. Doniesiono królowi Dawidowi, że Pan obdarzył błogosławieństwem rodzinę Obed-Edoma i całe jego mienie z powodu Arki Bożej. Poszedł więc Dawid i sprowadził z wielką radością Arkę Bożą z domu Obed-Edoma do miasta Dawidowego.
Miasto Dawidowe i w pewnym momencie Dawid wpada na pomysł, żeby sprowadzić tam, bo wcześniej bał się Arki Przymierza, ale zobaczył, że w domu Obed-Edoma z Gat nic złego się nie dzieje, wręcz przeciwnie, więc postanowił przetransportować do swojej stolicy, czyli do miasta Dawidowego, Arkę Przymierza. Wielkie święto przy tej okazji było zorganizowane i w tym momencie miasto stało się właśnie takim sanktuarium, w którym niewidzialny Bóg przebywa w widzialnym znaku, czyli w tej Arce Przymierza. A więc staje się to miasto już nie tylko miasto Dawidowe, ale miasto Boże, czyli miasto święte. Nie święte w jakiś magiczny sposób, tylko święte, bo należące do Boga. I mieszkańcy tego miasta są zobligowani przez to, że jest to miasto święte, do świętego prowadzenia się, czyli zgodnie z przymierzem Bożym. Zresztą ziemia święta, cały ten kraj, też ziemia, która ma być zasiedlona przez ludzi świadomych przymierza z Bogiem i starających się wykonać wszystko zgodnie z Bożym zamysłem, tak żeby to rzeczywiście ta świętość miasta i świętość ziemi miała przełożenie na pokój, czyli na dobrobyt mieszkańców. Wiemy, że Dawid wpadł również na piękny pomysł, bo tak, wybudował sobie pałac i pomyślał, no tak, a może wybuduję pałac też dla Pana Boga, czyli świątynię jerozolimską. Gdy wpadł na ten pomysł, prorok Natan przyszedł do niego i mówi, wiesz co, pomysł jest dobry, ale Bóg mówi, to nie ty zbudujesz mi dom, to ja zbuduję ci dom. Pojęcie dom, tu chodzi, ma dwa znaczenia. Bóg mówi, nie ty zbudujesz mi świątynię, a ja zbuduję ci dynastię królewską. Taką dynastię, która tak naprawdę będzie trwała całą wieczność. To jest potomek twój będzie wiecznym królem. Oczywiście jest to obietnica dotycząca Mesjasza. Wiemy, że chodzi o Jezusa, który będzie królem Jerozolimy, a jednocześnie królem całego kosmosu, całego wszechświata.
Ostatecznie syn króla Dawida zbudował świątynię jerozolimską, Salomon. I ta świątynia dotrwała tak do 587 roku, kiedy król babiloński Nabuchodonozor II ze swoim wojskiem weszli do miasta i zburzyli świątynię jerozolimską. Mieszkańcy Jerozolimy zostali wysiedleni i do 538 roku, aż do początku panowania króla perskiego Cyrusa, siedzieli w niewoli babilońskiej i dopiero po powrocie mogli odbudować świątynię jako dom Boży. Ale znowu ten dom Boży w 167 roku przez greckiego króla Antiocha Epifanesa został zamieniony na pogańską świątynię. No bo król Antioch Epifanes chciał ujednolicić religię w całym swoim imperium i na siłę wprowadzał wszędzie grecki sposób czczenia greckich bogów. Wiadomo, że bogów wymyślonych przez człowieka, nie są to bogowie prawdziwi. No i dopiero później świątynia została odzyskana, no i dotrwała do 70 roku naszej ery, kiedy zgodnie z zapowiedzią Jezusa została zrujnowana przez wojska Tytusa, czyli wojska rzymskie, i została z tej świątyni tylko ściana płaczu. Ale Bóg obiecał, że świątynia jerozolimska będzie miejscem spotkania wszystkich narodów. I te Jego obietnice są żywe. Do tej pory Żydzi, jak się modlą, zwracają swoje oblicze w kierunku Jerozolimy i mówią: Jerozolimo, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica. Wiedzą, że przyjdzie taki moment, bo Bóg obiecał, że będzie odnowiona świątynia i stanie się miejscem spotkania wszystkich narodów. List do Rzymian, rozdział 13, wiersze od 11 do 14.
A zwłaszcza rozumiejcie chwilę obecną. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Teraz bowiem zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdyśmy uwierzyli. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuznaniu, nie w kłótni i zazdrości. Ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdyśmy uwierzyli. To jest rzeczywiście tak. Dlaczego? Bo plan Boży cały czas się realizuje, cały czas idzie do przodu. W drugim liście świętego Piotra Apostoła, w rozdziale 3, w wierszu 9 czytamy: Nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnicy, bo niektórzy są przekonani, że Pan zwleka, ale On jest cierpliwy w stosunku do was. Nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich doprowadzić do nawrócenia. Co powoduje, że ten plan Boży, ten Boży zamysł jeszcze nie jest zrealizowany, jeszcze musimy poczekać na pełną realizację? No to jest po prostu nasz brak zaangażowania, nasze lenistwo w budowanie Królestwa Bożego. Zwróćmy uwagę, że gdy na początku mszy świętej modlimy się aktem pokuty, to mówimy, bo bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Właśnie grzechy zaniedbania nasze powodują to, że jest tak, jak jest, że jeszcze Królestwo Boże, że jeszcze na Królestwo Boże troszeczkę musimy poczekać. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 7, wiersze 26 i 29 mówią: Uważam, że przy obecnych utrapieniach dobrze jest tak zostać, dobrze jest dla człowieka tak żyć. Mówię, bracia, czas jest krótki, trzeba więc, aby ci, którzy mają żony, tak żyli, jakby byli nieżonaci. Nasze życie ma i nasze sprawy, to co robimy, naprawdę znaczy o wiele więcej niż nam się wydaje. Bóg chce, byśmy byli Jego współpracownikami w przybliżaniu Królestwa Bożego, w zbawianiu świata.
I czytamy również w dzisiejszym naszym czytaniu. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przebloczmy się w zbroję światła. To nie jest tylko kwestia wyboru. Odrzućmy uczynki ciemności, wybierzmy uczynki światła, ale obleczmy się w zbroję światła, czyli przyobleczmy Jezusa. Dlaczego? Samą swoją siłą, całą swoją mocą nic nie damy rady. Potrzebujemy takiej jakby kamizelki kuloodpornej właśnie. Święty Paweł o tym mówi w kilku miejscach, na przykład 2 Koryntian 6:7. Święty Paweł pisze: okazujemy się sługami Boga przez, i tam różne rzeczy wymienię, i w szóstym i w siódmym wierszu przez głoszenie prawdy i moc Bożą, przez oręż sprawiedliwości zaczepny i obronny. List pierwszy do Tesaloniczan 5:8. My zaś, którzy do dnia należymy, bądźmy trzeźwi, odziani w pancerz wiary i miłości oraz hełm nadziei zbawienia. List do Galatów 3:27. Bo wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Tak jak w białą szatę, tak jak w taką kamizelkę kuloodporną, w takim pancerz. Chodzi o to, że budowa Królestwa Bożego jest troszeczkę jak wojna i jesteśmy żołnierzami Jezusa. I walczymy nie własną siłą, nie własną mocą, ale właśnie mocą Bożą. Ewangelia według świętego Marka 13:11, gdy Jezus mówi swoim apostołom o tym, że będą musieli cierpieć, mówi: gdy was poprowadzą, żeby was wydać, nie martwcie się przed tym, co macie mówić, ale mówcie to, co wam w owej chwili będzie dane, bo nie wy będziecie mówili, lecz Duch Święty. Bóg pomaga nam w tej walce. Mamy jednak też świadomość tego, że jako ochrzczeni przecież jesteśmy przyobleczeni w Chrystusa. Mamy bierzmowanie, czyli dary Ducha Świętego. Jesteśmy wyposażeni w cały arsenał Bożej mocy. Tylko ważne, byśmy zaufali Bogu i działali zgodnie z Jego wolą. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 24, wiersze od 37 do 44.
Jezus powiedział: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli, pili, żenili się i za mąż wydawali aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich, tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o której porze nocy złodziej ma przyjść, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Znajdujemy się w bardzo apokaliptycznym tekście Ewangelii Mateuszowej, gdzie są obrazy, które mogą przestraszyć, ale zamysł autora nie jest, żeby przestraszyć. Apokaliptyka jest po to, żeby dać na trudne czasy otuchę i pokrzepienie, umocnienie. Będą trudne rzeczy, ale ostatecznie Boży plan się realizuje. Przyjście Jezusa to jest centrum tego naszego tekstu. Jezus przyjdzie. Czas przyszły. Możemy powiedzieć, dlaczego nie przyszły? No przecież Jezus, <laughs> jeśli mówi do apostołów, to już przyszedł. Ale chodzi tutaj o troszeczkę inne przyjście Jezusa. Chodzi o takie przyjście Jezusa, jak mamy w księdze proroka Daniela w 7 rozdziale, wiersze 13 i 14, do tego później dojdziemy. Ale jak zrozumieć? Jeden będzie wzięty, drugi zostawiony, jedna będzie wzięta, druga będzie zostawiona. Jak to przyjąć w ogóle jako dobrą nowinę? Jeśli Ewangelia to jest dobra nowina, no to że jakieś takie będę jedni wzięci, inni zostawieni. Chodzi o coś takiego. Ważne jest, żebyśmy tę Ewangelię czytali nie tak, jakby to przeczytał wąż z 3 rozdziału Księgi Rodzaju, ten wąż z raju, który tłumaczył wszystko, że Bóg jest zły, no bo coś tam, nie? Bóg niezależnie od wszystkiego jest dobry. I tu właśnie zamiast z podejrzliwością warto jest czytać tutaj z zaufaniem. To, co będzie wzięte, to, co będzie zostawione w czasach Noego. Ten, kto był uznany za sprawiedliwego, został uratowany. Noe i jego rodzina. Kto był uznany za niesprawiedliwego, utonął.
Tak naprawdę to nikt z nas nie jest w pełni Noem, nikt z nas nie jest w pełni tym, kto utonął. Jesteśmy, tak naprawdę każdy z nas jest workiem i dobra, i zła. I to, co w nas jest dobre, Pan Bóg zabierze do siebie, umocni, ulepszy, oczyści. To, co jest złe, będzie musiało zostać utopione. O to tutaj tak naprawdę chodzi. I im więcej dobra w nas będzie, im mniej będzie w nas zła, tym po prostu mniej będzie to bolało. Tym krócej będziemy siedzieć w czyśćcu. Chyba że ktoś zdecyduje się, nie, to ja nie chcę żadnych tam bożych pomysłów, ja chcę bez Boga, no to wtedy trafi do piekła. No ale to nie jest najlepszy wybór. Lepszym wyborem jest jednak poddanie się Panu Bogu w tym ostatecznym eschatologicznym wymiarze. Po prostu co złego musi zostać utopione, niech będzie topione. Co złego musi zostać wypalone, niech będzie wypalone. Wspomniałem o 7 rozdziale Księgi Daniela, siódmym rozdziale Księgi Daniela, wiersze od 13 do 14. Posłuchajmy. Patrzałem w nocnych widzeniach, oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Po hebrajsku pojęcie Syn Człowieczy oznacza nie mniej, nie więcej, a po prostu człowiek. Ale tutaj ten jakby Syn Człowieczy na obłokach, czyli właściwie w takim jakby świecie należącym bezpośrednio do Boga, jest to jakiś taki przebóstwiony człowiek, ale jednak człowiek. Wiemy, że jest to nawiązanie do Mesjasza, do właśnie tego ostatniego króla z dynastii Dawidowej, który ma przyjść. Ale jest tutaj jeszcze dość ciekawa rzecz, ponieważ Księga Daniela, rozdział 7, ten sam rozdział, troszeczkę dalej. Posłuchajmy, tak w takiej kolejności jeszcze wiersz 27 i wiersz 18, mówiący <laughs> nam trochę więcej. Wiersz 27. A panowanie i władzę i wielkość królestw pod całym niebem otrzyma lud święty Najwyższego. Królestwo jego będzie wiecznym królestwem, będą mu służyły wszystkie moce i będą mu uległe. Królestwo jednak, to 18 wiersz, królestwo jednak otrzymają święci Najwyższego i będą posiadać królestwo na zawsze i na wieki wieków.
Jak widzimy, ten Syn Człowieczy tutaj w tym tekście jest takim zbiorowym Synem Człowieczym. To będą święci Boży i święci Boga Najwyższego i lud święty Boga. A więc gdybyśmy to mieli przyłożyć do Mesjasza, to ten Mesjasz okazuje się, że to nie jest tylko jedna osoba, a jakaś taka wspólnota ludzi, czyli naród Boży. W Nowym Przymierzu narodem Bożym są wszyscy ci, którzy są w Nowym Przymierzu z Bogiem, a więc chrześcijanie, ale ostateczny pomysł Boży jest taki, że cała ludzkość stanie się świętym narodem Boga. Oczywiście głową tego świętego narodu Boga oczywiście będzie Mesjasz, czyli Jezus, jako król, ale w Jezusie mają królować wszyscy. To nie jest tak, że Jezus będzie tylko nosił koronę, a wszyscy inni gdzieś tam będą na oddalonych miejscach i służąc królowi. Jezus jest królem, który sam jest pierwszy w służeniu, a więc jego nikt nie prześcignie w królowaniu i każdy, kto służy, w jakiś sposób króluje. Im bardziej służy, tym bardziej króluje. Zajrzyjmy jeszcze do listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian, rozdział 18, wiersz 20. Przepraszam, tutaj niestety pomyłka w notatkach. <laughs> A więc Jezus jako król ma objąć królowanie. On jest tym Synem Człowieczym, który ma przyjść. I on jest, ale on nie chce królować sam, chce królować razem ze swoim Kościołem. Święty Augustyn powiedział, że to jest Jezus już wstąpił do nieba jako osoba, ale cały Chrystus jeszcze się rodzi, rodzi się w nas, rodzi się w Kościele i dopiero gdy cała ludzkość zjednoczy się, no i to jest właśnie czas naszego oczekiwania na przyjście Pana, Adwent. Życzę wszelkich łask Bożych, wykorzystania tego pięknego, wspaniałego czasu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.